Paulina Mabiala-Czarkowska jest już z nami. Witam cię serdecznie. Lato jeszcze z nami jest, ale chyba niedługo przerwie swoją dobrą passę.
Dzień dobry. Dokładnie tak. Już w zbliżającej się nocy będą obfite opady deszczu, potem ta pogoda w kratkę, no i te wyższe temperatury. Już to nie są takie wysokie temperatury, ale nadal jak na ten miesiąc dość wysokie. Zostaną z nami do niedzieli, a potem niestety zaczną się stabilizować na poziomie 22, 20, 19 stopni. No i tak się już uplasują do końca tego miesiąca. Także czuć w powietrzu zbliżającą się jesień. Za mną Polana Szymoszkowa. Tam jeszcze troszkę błękitnego nieba widać, ale w ciągu dnia, raczej zbliżającej się nocy, to również się zmieni i tutaj obficie będzie padał deszcz. Spójrzmy teraz na mapy i sprawdźmy, jak ma się sytuacja w Europie. A Europę od zachodu dręczą fronty atmosferyczne, przechodzą tędy całe systemy frontów, niosąc ze sobą chmury te deszczowe i gdzieniegdzie deszczowo-burzowe. Natomiast pogodę od wschodu będzie kształtował rozległy wyż i tam zdecydowanie więcej słońca, no i takiej słonecznej, pogodnej aury. Jutro najcieplejszą stolicą Europy będą Ateny, tam 36 stopni. Potem duży spadek, temperatura w Bukareszcie 28, w Madrycie 29, w centrum Europy, gdzie dosyć deszczowo, temperatura na poziomie od 18 do 24 stopni i po raz kolejny najchłodniejszą stolicą Europy jest Dublin i tam zaledwie 15 stopni. Dzisiaj po południu więcej chmur się zbierze na krańcach zachodnich, ale padać będzie tylko w Zielonej Górze, Wrocławiu i Opolu. Na pozostałym obszarze bardzo pogodnie, z dużymi rozpogodzeniami. Zachmurzenie umiarkowane i małe, natomiast wiatr wieje od południowego wschodu i jest słaby umiarkowany. Temperatura dzisiaj maksymalna to 26 stopni, to wszystko na krańcach wschodnich, a najchłodniej w Zakopanem i tam 22. Zbliżająca się noc razem z wędrówką jednego z tych frontów przyniesie nam wzrost zachmurzenia i będzie padało. Opady będą dość obfite, głównie na ścianie zachodniej, natomiast jedyne suche miejsce na mapie Polski to jest północny wschód i tam do rana powinno zostać bez opadów. W kolejnym dniu może to się zmienić. Zbliżająca się noc nadal będzie ciepła, temperatura od 14 do 17 stopni, w Suwalszczyźnie aż 19. Sprawdźmy warunki drogowe nocą i te będą dobre tylko na północnym wschodzie, tam gdzie opadów deszczów nie ma. Na pozostałym obszarze jezdnia może być śliska, widzialność ograniczona i kierowcy powinni zwrócić szczególną ostrożność prowadząc auta. Kolejny dzień to jest kontynuacja tej nocnej pogody. Padać będzie wszędzie. Parasole przydadzą się w absolutnie każdym miejscu na mapie Polski.
No i w pierwszej części dnia te opady mogą być dość obfite. W drugiej możliwe rozpogodzenia, ale to głównie na zachodzie. Wiatr przy tym będzie wiał na zachodzie zachodni, słaby i umiarkowany, natomiast na wschodzie południowej, w północno-wschodniej części południowo-wschodniej i tam może być silniejszy, z porywami nawet do 70 km na godzinę, a to głównie na Podlasiu. Na pozostałym obszarze do 50-60 km na godzinę. Kolejny dzień przyniesie nam troszkę niższe temperatury, od 17 stopni w Zakopanem do 23 na krańcach zachodnich. No i sprawdźmy warunki drogowe. Jutro trzeba uważać absolutnie wszędzie, gdyż tak jak mówię, jezdnia może być niska, widzialność ograniczona i warto zachować tą szczególną ostrożność. Sprawdźmy, co pogoda nam przyniesie w kolejnych dniach. I to będzie pogoda w kratkę. Czasem słońce, czasem deszcz. W piątek padać będzie i wystąpią burze na krańcach zachodnich, na pozostałym obszarze więcej słońca. W sobotę pochmurnie na całym obszarze kraju. Deszczowo będzie na południowym zachodzie, w centrum i północnym wschodzie. Na ten moment to wszystko. Dziękuję i do zobaczenia.